Dzień dobry widzowie.
Czekaj.
Drugi odcinek The Forest. Poprzednim była niedobra jakość.
Czekaj.
Ale <laughs> w tym będzie lepsza. To jest Marcin, ja jestem ja, Marcin, przywitaj się.
Cześć.
No. Kontynuujemy.
Serio zacząłeś?
Tak. <laughs> Chłopie żelki.
<laughs> Dobra. Co jest? Where we idziemy? <laughs> Strasznie tu. Wezmę latarkę.
Uuu, ale klimacik. Nie no, nie ma klimatu.
O, no.
<laughs> O! Było atakować! Nie żyje. O, cholipko!
Drzewa mi zdjął.
Całego? O fuck, mi też.
Jednego.
A mi całego zaraz zdejmą.
Ej, tu.
O nie, ale czasami są dzieci tak losowo. Czasami.
Ja bym je spalił. Albo zabił.
Ja bym je spalił osobiście.
Się. Fortnite'a idź grać, a nie. No kewa nie mam, ostatnie mi zostało, no to jest żart.
Mi też ostatni został. Nie wiem, kew tu szybko schodzi. Gdzie to dziecko jest?
Tu jest ich dużo.
Zdychaj!
No i czemu on nie podejdzie na konfrontację, jak go zestunujemy, no to on martwy jest.
O, kolejny leci do ciebie.
Zwykły czy kidos?
Kidos. One na hita schodzą, czy jak?
No.
Ja wolę je dobijać.
Zwykły tu biega. Zwykły najpierw pozbądźmy się ich.
Gdzie ty jesteś? Tutaj. Dobra, widzowie, to jest place niemożliwe.
Dobra, dobra.
Jadalne. To niedobrze, że jadalne.
Tam smacznego.
Jeden baton. Dobra, zjem.
Coś dynamitem można wysadzić.
A masz dynamit?
Jeden.
Skąd?
A nie, nie mam. To flara, bo. Dobra, to nie podnieś.
Skąd ty flarę miałeś? O, tutaj jest kartka.
No to ją wziąłem. Ha.
Siblings.
Dobra, chodźmy tutaj gdzieś.
Rodzeństwo jakieś zaginęło.
Batona zjem.
Okay.
Idę teraz, żeby iść.
Chwilowo stopujemy. Ej, chodź tu. Nie odbiera. O, czekam. Ha, kolega do kuchni poszedł. Jeść się zachciało.
Wróciłem.
Ty.
No tak. Ja sobie kanapeczki zrobiłem.
No tak.
Piękne.
A tak ja mówię, a do kuchni poszedł. <laughs>
Co jest? Aj.
A zamarzłem.
Naprawdę? My to ominęliśmy?
O! O, idealnie ognisko!
Rozpalaj, rozpalaj. Jak my tu przecież szliśmy.
Ale nie tędy.
Tędy. Piła tam stała na tym.
Nie.
Szliśmy tędy. Nie ma tu innej drogi.
Czy mam coś do... Masz jakieś mięso albo coś do jedzenia mi dać?
Nie. Batona jednego. Tniemy się ku wyjściu. Widzowie, i zaczniemy coś budować, jak mamy piłę.
Bo trochę jedzenie jest potrzebne.
O, tu są kanibale, mamy jedzenie.
Nie będziemy ich jedli.
Dlaczego?
To niehumanitarne. <laughs> Nie no, nie wiem.
O Boże.
Zobaczymy.
Dobra, chłopie.
On oddycha jeszcze.
I ognisko, ja nie będę narzekał. Ja se rączkę bym zjadł taką.
Widzowie, to jest chory człowiek. Nie ufajcie mu.
Jak się nie ma, co się lubi, to się je, co się ma.
Głupi jest, jak słychać.
O, tu rączka.
Dobra, niech będzie ta jedna <laughs> Nie pytam, co się z tą głową stało. Dobra, jemy cokolwiek tutaj. No chyba się zżygałem, czekaj. O, dwie rączki można było. Ej, tu jest sznurek na górę. Samy. Ale mam jakieś oko na ręku mam. Dwa oka w sumie. Ojej.
No ja jem kanapki. No i jesteśmy w tym miejscu, co gadałem, żeby zrobić bazę.
Ej, to nawet nie wiedziałem.
Domek by wypadało zbudować.
Znaczy, ja nie wiem, zależy tam, gdzie chcesz coś zrobić. O, tutaj. O, jaszczurka.
Czekaj, ja go zaraz postawię.
O, one są dobre do jedzenia.
Dobra, widzowie, piły motorowe przypalamy.
A, o, takie coś?
No.
No dobra. Dobra.
Czekaj, bo w sumie z piłami mechanicznymi to...
<coughs> Nie mogę ściąć tego drzewa. O, w końcu. No nie w tą stronę lecisz, gdzie ty lecisz? Dobra.
No trochę tego dużo tu jest.
Wszystko jest możliwe. Z naszymi umiejętnościami wszystko. Ale
No właśnie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Na kanale, który macie podany w opisie. No i na tym filmie też. I kanale. Jak chcecie.
dzięki.
<laughs> Czekaj, patyków tu nie ma w tym lesie.
No. To nie ma.
Po tej stronie nie ma.
Urosnął kiedyś. <laughs> Ja też nie mam.
No.
Puh, ale się obróciło to drzewo w locie, nie? Bardzo
Co wy na to, widzowie, żeby zrobić crossa z Dziemdziakiem? Jakiegoś FNAFa nagrać?
Moi widzowie nie wiedzą, kim jest Dziamdziak najprawdopodobniej.
Nikt nie wie, kto to jest Dziemdziak. Nie hejtując, kochamy cię.
Nie no. 100 subów ma.
Pamiętaj.
Zrobiłem to. Na patyki.
Aha.
Widzowie, jak to będzie ostatni odcinek na tym kanale, to znaczy, że kot mnie zabił. Czekaj, ja drzwi mu otworzę. Ja pierdzielę. No chodź. Kot wszedł. Widzowie, kot wszedł.
Nic nie gadam, bo jem.
A, no dobra.
A nie chcę, żeby to tak wyglądało.
Nie żygam po nich, więc chyba są dobre.
Zróbmy kanał, gdzie będziemy ASMR-y nagrywać.
Nie.
No może lepiej nie.
Ja nagram już coś kiedyś nagrywałem, ale nie będę spoilerował. No, kurwa.
Dobra, co by tu zbudować?
Tyrolkę jak kiedyś.
Mam plan. Które to tyrolka? Kanibal po pierwsze u dołu, biegają dwa. Nie wiem, w jakim celu to robię, ale buja mnie to, co robię.
<laughs> Co ty robisz? Gdzie ty jesteś, chłopie? <laughs> Jesteś gejem.
Co ci z audio się stało?
<laughs> Krótkofalówka. <laughs> O Boże!
O mój Boże.
Przeżyłem. Boże, jak w Fortnite ściany trzeba się trzymać. Gdzie ty jesteś?
Zaraz zobaczysz, co robię.
A, tutaj. Ty robisz most.
I ona unlimited była. Nie mogę jej takiej długiej zrobić. Ale scam. A poczekaj, wyżej może muszę ją zrobić. No, a w sumie nasz dom blokuje.
O! O Boże, ile tego gówna!
Kurczę, plan był dobry, ale...
Ogólnie dostałem trochę lepę. Kobita mnie bije pomocy.
Przepraszam, jestem od ciebie daleko. Uciekłem.
Dobra, jeden wyeliminowany. Impostor wyeliminowany, no to pauza. Jeszcze jeden! Oj, o weź pomóż! Pomóż mi! Gdzie ty jesteś, ty? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu! Sześciu na jednego. Au, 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 au.
Dobra, widzowie, jednak mój plan nie wyszedł tak, jak miał.
Dobra, kolejny zdech. Ja znowu lepę dostałem. Nie żyję, nie żyję. Ja nie żyję.
Szkoda.
Dobra, wziąłem leki. A bo tu jest blok w tej grze, no tak. Ty, ale kości będzie. S, wygrałem 1 na 7. Nie, nie, nie zwracaj na niego uwagi. Chłopco jednym hitem. Przyszedł już.
Dobra, to jest dzisiejsze moje jedzenie, bo w sumie mam głodek, a...
Może nienawidzę, że tak stamina się szybko kończy w tej grze.
Co jest?
Co to było?
Jakiś okrzyk.
O, tam jest chłop, widzisz go?
Weź on obok.
To, o. Dzisiaj nie rozwalić tych. Domu nie rozwalić.
Ja już sobie nóżkę.
O. <laughs> O!
Kadłubek, moment.
Szczura włożyłem, mój jaszczur.
Spoko.
Tylko mi zjesz jaszczura. Nie zjesz jaszczura. Ptak.
Patrz, Kevlara 2 sobie zrobiłem. Się opłacało bić z nimi.
Tymczasem... <laughs>
Ej, no nie zbijaj mi Kevlara. To weź. To co, chodźmy spać?
Rozwaliłem nam pół domku.
Kłodę mamy.
Ile kości trzeba? Boże, dziękuję. Dobra! O!
Ej, nie mogę.
Ja mogę to też mogę. Dobra.
A nie, bo mi klawiatura się przestawiła. Tym pięknym, ciemnym
Tym ciemnym akcentem kończymy odcinek.
przy stópce.
<laughs> Tak. Dziękuję bardzo. Ja byłem ja, to był Marcin.
No, do zobaczenia. Cześć.
I Eluwina.